Przechodzimy do krojenia z dzianiny i teraz uwaga, dwie kwestie. Ta moja dzianina ewidentnie ma wzór, który będzie definiował, w którą stronę ja muszę sobie ułożyć moje wykroje i już później tego ułożenia się trzymać. I będę się musiała zastanowić tak naprawdę, co, bo tutaj grafika jest taka, że mogę ułożyć w jedną lub w drugą. Jeśli będę chciała mieć cyferki normalnie, to ułożę to w tą stronę. Jak będę chciała mieć napisy do przeczytania, to ułożę to w tą stronę. Czyli muszę przyjąć jakiś kierunek i później się go trzymać. To jest jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że tak jak powiedziałam, jak robiłyśmy wykrój papierowy, że zaczniemy sobie od najmniejszego elementu, żeby się rozpędzić i nabrać doświadczenia. Tak przy krojeniu zaczynamy od największego elementu, bo później łatwiej jest nam układać na pozostałości materiału coraz mniejsze rzeczy do skrojenia, niż później się obejrzeć, że na przykład nie mamy materiału do skrojenia powiedzmy całego przodu. Dlatego największym elementem jest u mnie przód i właśnie od przodu zaczniemy.